No dzień dobry, witam Was w drugim z trzech filmów w tej samej piżamie, ponieważ jest sobota, nagrywam filmy hurtowo i nie mam ochoty się przebierać, jest mi wygodnie. Nadal mamy styczeń, więc można powiedzieć, że dopiero zaczynamy nowy rok, a jak wiadomo, nowy rok, nowa ja. Może nie aż tak dramatycznie, ale hasłem przewodnim naszego nowego roku jest nowy rok, lepsza ja. I tutaj przychodzę Wam z pomocą z listą zdrowych i dość prostych do wprowadzenia nawyków, które sprawią, że Wasz dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie zdecydowanie lepszy. Wszystkie nawyki, o których Wam dzisiaj opowiem, to rzeczy, które ja już wprowadziłam w moje życie albo wprowadzam je w tym momencie, więc myślę, że mogę polecać. Pierwsza rzecz będzie idealna dla ludzi takich jak ja, czyli tych, którzy nie mogą rano zwlec się z łóżka. I jest to stworzenie porannej rutyny. Ona dla każdego będzie inna, ale w skład mojej wchodzi przebranie się w wygodne ubrania, pielęgnacja twarzy, umycie zębów i zrobienie sobie dużego kubka herbaty albo wody. Posiadanie takiej porannej rutyny moim zdaniem bardzo pomaga w porannym wstawaniu, bo czujemy, że to jest w jakiś sposób uporządkowane. Nie, że wstajemy, sięgamy do telefonu i właściwie siedzimy w tym łóżku jeszcze przez godzinę, tylko faktycznie mamy w jakiś sposób zaplanowany ten czas i wiemy, od czego zacząć. Dzięki temu łatwiej jest się zebrać. Drugi nawyk jest dla wszystkich, ale szczególnie dla tej części moich widzów, którzy zmagają się w tym momencie ze swoją wagą, a wiem, że jest Was sporo. W tym roku proponuję Wam, żeby polubić się z wodą. I ja wiem, że to jest ciężkie, szczególnie dla osób, które generalnie za wodą nie przypadają i lubią słodkie napoje. To kiedyś byłam ja, więc wiem, jak jest ciężko, bo woda nie ma smaku, więc właściwie co w tym lubić. Ten nawyk wymaga systematyczności, ale niekoniecznie dużo pracy, więc moim zdaniem warto wprowadzić go od zaraz. Jest to noszenie ze sobą wody wszędzie, popijanie jej non-stop. Jeżeli pracujesz przy komputerze, miej ze sobą szklankę wody. Jeżeli wychodzisz, weź ze sobą butelkę. Woda musi być zawsze obok i w ten sposób będziecie po nią sięgać częściej, a jeżeli sięgacie po coś coraz częściej, to w końcu wejdzie Wam to w nawyk. Jeżeli jesteście osobami, które piją bardzo dużo słodzonych napoi, to wymiana ich na wodę może być rewolucją w Waszym odchudzaniu. Trzeci nawyk to rzecz bardziej dla humanistów, ale uważam, że każdy powinien tego spróbować i chodzi mi tutaj o prowadzenie dziennika. Możecie robić to na serwetce w knajpie albo w notatkach w telefonie. Ja osobiście jednak wolę taką fizyczną formę, dlatego co roku kupuję sobie taki notes i możecie robić tam dosłownie to, co chcecie. Ludzie z takim bardziej ścisłym umysłem zazwyczaj robią listy, lista rzeczy, za które jestem wdzięczna, lista miłych rzeczy, które się dzisiaj wydarzyły. Ja to jestem osobą, która lubi tak wylać z siebie wszystkie emocje i wszystkie rzeczy, które przydarzyły mi się danego dnia, więc często przed snem zapisuję stronę czy dwie takim potokiem słów, właściwie nie wiadomo czego. Jak to później czytam, to się śmieję, bo czasami te zdania są takie absolutnie bez ładu i składu, ale działa to na mnie, pozwala mi jakoś tak oczyścić głowę i wtedy spokojniej mi się śpi. Tak samo mam, jeżeli chodzi o planowanie, jeżeli mam jakieś pomysły na filmy, albo coś tam muszę zrobić, albo jakiś nowy pomysł na zdjęcie. Ja muszę sobie to wszystko przed snem zapisać, bo jeżeli tego nie zapiszę, to będę o tym myśleć całą noc i będę miała problem z zaśnięciem, a tak mogę sobie to wywalić wszystko na papier czy do notatnika w telefonie I zasnąć ze spokojną głową. Kolejny nawyk polega na uregulowaniu naszego wewnętrznego zegara i to jest dość czasochłonny punkt, bo te efekty nie przyjdą od razu i trzeba będzie trochę na nie poczekać, ale powiem Wam, że warto. Zdradzę Wam teraz bardzo ważną tajemnicę, nie da się odespać straconych godzin, ani wyspać się na zapas. Dlatego ja od pewnego czasu staram się nie spać w weekendy jak szalona, mimo że ten weekend jest jednak czasem odpoczynku i możemy się wyluzować, mamy teoretycznie mniej do roboty, to jeżeli w ciągu tygodnia budzicie się o godzinie załóżmy siódmej, ja na przykład budzę się o siódmej trzydzieści, a w weekend nagle będziecie spać do jedenastej, to Wasz organizm będzie bardzo zagubiony. Nie mówię, żebyście budzili się o szóstej w weekendy, ale jednym z moich nawyków, które obecnie wprowadzam, jest wstawanie najpóźniej o dziewiątej weekend. Dzięki temu ta przepaść między weekendem a zwykłym dniem tygodnia nie jest taka duża, a i tak jestem wyspana i mam po prostu więcej godzin w ciągu doby na robienie rzeczy. To przydaje mi się szczególnie teraz zimą, bo gdybym wstała o dwunastej, miałabym tylko trzy, maksymalnie cztery godziny na nagranie filmu, a tak jeżeli wstaję o dziewiątej, to mam praktycznie cały dzień. Kolejny nawyk to dbanie o mobilność naszego ciała. W tym momencie większość z Was zapewne pracuje lub uczy się z domu, co wiąże się z bardzo długim siedzeniem przed komputerem. To nie jest dobre dla naszych pleców i ja sama zauważyłam, że zaczęłam się garbić, dlatego wróciłam do jogi i rozciągania. Na razie powolutku, jeszcze nie codziennie, ale staram się. Fajnie jest zrobić sobie taką sesję jogi w ciągu dnia, ale warto też czasem wstać między zajęciami od komputera na dosłownie pięć minut, położyć się na podłodze i się porozciągać i uwierzcie mi, że wasze plecy Wam za to podziękują. Ja przez to, że tak dużo czasu spędzam teraz przed komputerem, mam masę spięć w mięśniach i na to genialnie działa mata do akupresury. To są te maty z kolcami, nie wiem, czy kojarzycie firmę Pranamat. One są podobno świetne i bardzo polecane, ale ja swoją matę zamówiłam z Allegro i działa tak samo dobrze. Ostatni nawyk wiąże się z pozytywnym myśleniem. Moim zdaniem ten rok będzie świetny, ale to nie stanie się samo. To ja muszę sprawić, żeby mój rok był świetny i zaczynam od takich drobnych rzeczy. W tym roku, tak samo jak w poprzednim, staram się podchodzić do siebie jak najbardziej pozytywnie. Kiedyś podchodziłam do lustra i zwracałam uwagę na to, że mam grube uda, albo wielki nos, albo jestem brzydka. W tym momencie, jeżeli przyłapuję się na gapieniu się w lustro, to mówię sobie komplement, albo sama do siebie się uśmiecham. To są takie głupie rzeczy i uśmiechanie się do siebie w lustrze może Wam się wydawać creepy, ale to są rzeczy, które sprawiają, że to patrzenie w lustro, które wcześniej kojarzyło mi się negatywnie, w tym momencie jest dla mnie pozytywnym doświadczeniem. Spróbujcie tak robić przez miesiąc, a gwarantuję Wam, że Wasze podejście do ciała zmieni się chociaż troszeczkę i na pewno w dobrą stronę. Oprócz wyrażenia tej miłości do siebie słowami, ja lubię też praktykować tak zwany self-care. Mogę okazać tą miłość do ciała masażem, albo nałożeniem balsamu, albo nie wiem, zrobieniem maseczki na twarz. Każdy będzie miał swój ulubiony, ale naprawdę polecam Wam spróbować, tak samo jak polecam Wam praktycznie z każdym nawykiem z tej listy, bo wydaje mi się, że wybrałam takie dość proste, mało czasochłonne, praktycznie nie potrzebujecie na to żadnego budżetu, więc polecałabym wybrać sobie jeden albo kilka i zacząć od dzisiaj. Oprócz tego zapraszam Was na mojego Instagrama po więcej zdjęć mojej twarzy, na TikToka, na którym mówię trochę więcej o nawykach, link do niego jest w opisie, a w komentarzu napiszcie mi, jakie nawyki Wy wprowadzacie w tym roku, albo jakie udało Wam się już wprowadzić. Przypominam też, że można mnie subskrybować oraz wspierać na YouTubie. Dla wspierających wleciał ostatnio całkiem nowy film, więc warto znaleźć się w tym gronie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się za kilka dni w kolejnym filmie. Cześć!